Cześć, witajcie w kolejnym Astrofonie, czyli w serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne pytania. I oczywiście, jak to zwykle w tej serii bywa, na początek zaczniemy ciekawym komentarzem. Polska to taki Minecraft trochę. Zwierzęta nie są nam aż tak groźne, a spadnięcie z drabiny może skończyć się śmiercią. Poziom surrealizmu tego komentarza był tak wielki, że musiałem go po prostu tutaj wrzucić. Natomiast jeżeli ktoś jest mi w stanie wyjaśnić w komentarzach, o co chodzi właściwie, to byłbym bardzo wdzięczny, bo no jakoś zupełnie, nie, może nie siedzę w tym świecie Minecrafta. Ty, Braz, wyglądasz jak gość od Minecrafta, ale kiwa głową, że nie, nie wiem. Piszcie w komentarzach, może ktoś mi to wyjaśni, może otworzy się przede mną zupełnie nowy rozdział rozumowania. A teraz lecimy już z pytaniami. To ja Max. Pytanie, które ciągle za mną chodzi. Jak wyglądałaby czarna dziura od boku i czy dałoby się w ogóle obejść taką czarną dziurę z boku? Tutaj chyba kłania się nie do końca zrozumienie tego, jak czarna dziura wygląda, a to w związku z tym, że przez długi, długi, naprawdę długi czas pokutowały takie ilustracje pokazujące czarną dziurę w 2D jako faktycznie taką dziurę. Natomiast musimy pamiętać, że żyjemy w rzeczywistości trójwymiarowej i czarna dziura jest jak najbardziej obiektem, no, prawie sferycznym. Jest ona troszeczkę spłaszczona, ponieważ obraca się wokół własnej osi, ale jej horyzont zdarzeń jest sferyczny i tak naprawdę można ją oblecieć jak planetę, gwiazdę czy jakąś planetoidę. Tylko no oczywiście tutaj czarna dziura rządzi się innymi prawami. Zagina bardzo mocno czasoprzestrzeń wokół siebie, więc jeżeli podróżowalibyśmy bardzo blisko niej, znaczy bardzo blisko, relatywnie blisko czarnej dziury, to wciąż byłyby jednostki astronomiczne odległości. W przypadku supermasywnych czarnych dziur nawet lata świetlne odległości, to widzielibyśmy, że coś dziwnego zaczyna dziać się z dyskiem akrecyjnym dookoła czarnej dziury. Tutaj widzisz teraz, jak wygląda czarna dziura z boku. Tak naprawdę z której strony z boku, patrząc z płaszczyzny równika, byśmy na nią nie patrzyli, będzie wyglądała mniej więcej w ten sposób. To, co widzimy na górze, taka aureolka, to nie jest coś, co okrąża czarną dziurę od góry, tylko jest to właśnie zagięta czasoprzestrzeń i przez to widzimy to, co znajduje się za czarną dziurą, ale tak jakby wywinięte w naszym kierunku. Kiedy natomiast wejdziemy sobie i zobaczymy czarną dziurę od góry, to będzie wyglądała jak takie dziwne jajko sadzone, gdzie żółtko jest nie żółte, a w tym przypadku czarne. To jest właśnie horyzont zdarzeń. Dookoła mamy dysk akrecyjny w postaci właśnie jakiejś materii, która opada pod horyzont zdarzeń i też orbituje wokół czarnej dziury. No tak, ale nie każda czarna dziura ma horyzont zdarzeń. Horyzont zdarzeń oczywiście ma każda. Nie każda czarna dziura ma dysk akrecyjny, ponieważ nie każda czarna dziura ma wokół siebie jakąś materię, która mogłaby taki dysk utworzyć. I co wtedy? No wtedy takiej czarnej dziury, jeżeli znajdowałaby się na tle czerni kosmosu, w ogóle nie zauważymy, bo będzie po prostu czarna na tle czarnego. Natomiast jeżeli znajdują się tam jakieś gwiazdy, galaktyki, mgławice, coś, co odcina się od tej czerni, no to zobaczymy też takie zakrzywienie właśnie czarnej dziury, ale jak najbardziej możemy taką czarną dziurę oblecieć, zakładając, że oczywiście do takiej czarnej dziury byśmy mogli dolecieć i wytrzymalibyśmy na przykład promieniowanie, które wysyłane by było w jej bezpośrednim otoczeniu w przypadku posiadania dysku akrecyjnego. Alien z Ziemi. Są jakieś domysły, w jaki sposób można by było otworzyć portal do innego wszechświata? Okej, tutaj pytanie jest jak najbardziej słuszne, natomiast trzeba je doprecyzować. Jaki inny wszechświat, jaki inny wymiar? Jeżeli patrzymy z punktu widzenia innego wszechświata, jeżeli bierzemy pod uwagę taką hipotezę na przykład wieloświatów, czyli że oprócz naszego wszechświata istnieją też inne wszechświaty, to wszystko zależy od budowy tych wszechświatów. Jeśli wszechświaty miałyby być czymś na wzór galaktyk, to znaczy wylatujemy z jednej galaktyki, mamy przestrzeń międzygalaktyczną i potem po jakimś czasie wlatujemy do drugiej galaktyki, to jak najbardziej wystarczyłoby mieć odpowiednio dużo czasu, odpowiednio mocne silniki, które wyrwałyby się przyciąganiu całego wszechświata, no i moglibyśmy osiągnąć kolejną prędkość kosmiczną i przelecieć sobie do kolejnego takiego wszechświata. Ale jeżeli warunki brzegowe były inne, no i wszechświat jest czymś zamkniętym, czasoprzestrzeń jest zwinięta powiedzmy, wyobraźmy to sobie jako jakieś takie kulki czasoprzestrzeni z wszechświatami zawartymi w nich, zatopione w jakiejś hiperprzestrzeni na przykład, bo i takie hipotezy są, to tutaj mielibyśmy duży problem, ponieważ no nie istnieje, przynajmniej na razie, nawet teoretyczny zarys czegoś, co wyzwoliłoby tak dużą energię, która mogłaby zrobić taki wyłom po prostu w czasoprzestrzeni, tak żebyśmy mogli przejść do tej hiperprzestrzeni, a następnie znów zrobić wyłom i wlecieć do innego wszechświata. Kolejna rzecz, jeżeli byśmy nawet dysponowali taką energią, jeżeli byłoby to możliwe i moglibyśmy taki wyłom poczynić, no to pytanie, co czekałoby nas w tej hiperprzestrzeni? Czy prawa fizyki byłyby takie same? No pewnie raczej nie, więc rozpadlibyśmy się, ponieważ materia, jaką znamy, nie mogłaby istnieć. Więc to są czysto hipotetyczne oczywiście rozważania, ale raczej wszystko póki co oczywiście wskazuje na to, że nie byłoby to możliwe. Natomiast jeśli mówimy tutaj o wymiarach przestrzennych w ujęciu fizyki kwantowej, no to też nie jesteśmy w stanie do takiego wymiaru wejść, ponieważ te wymiary są zwinięte, tak bardzo zwinięte, że nawet atomy nie są w stanie ich doświadczyć. Dlatego też no, nie byłoby jak po prostu do takiego wymiaru wejść. Zresztą jak miałoby to wyglądać? To są kolejne wymiary przestrzenne, czyli mamy przód, góra, dół, tak, lewo, prawo, wymiar czasowy w tym wszystkim jeszcze. No i cóż, i jeszcze musiałby być jakiś inny wymiar przestrzenny, a nawet kilkanaście, bo i takie są przecież teorie kwantowe, które tyle tych wymiarów zakładają. Natomiast jeżeli chodzi o takie alternatywne rzeczywistości, to tak naprawdę nie mamy fizycznych żadnych dowodów ani przesłanek na to, że takie rzeczywistości mogą istnieć. W ten sposób, że są one gdzieś tam, prawda, w płaszczyźnie przesunięte od siebie i trzeba by się było jakoś przebić do nich. Coś a la Rick and Morty, gdzie, prawda, Rick razem ze swoim wnuczkiem podróżują między wymiarami. To raczej takich wymiarów póki co fizycznie nie opisaliśmy, więc też nie ma za bardzo jakiegoś pomysłu na to, jak można by było się między takimi wymiarami przesuwać. Natomiast jeżeli nie obserwujemy takich zjawisk w przestrzeni kosmicznej na co dzień, to znaczy, że nie istnieją też najprawdopodobniej żadne procesy, które mogłyby takie tunele otwierać, albo nie ma takich energii, które takie tunele mogłyby otwierać, przez co też no, możemy zastanawiać się, czy energia potrzebna do otwarcia takiego tunelu, tu oczywiście to jest czysto hipotetyczne wszystko, nie byłaby większa niż energia samego wielkiego wybuchu? Kto wie? To są pytania, które na razie pozostaną bez odpowiedzi. Tomek Sroka. Dlaczego jak chcę sobie wyobrazić nicość, to ciągle widzę czarny kolor? Wtedy to chyba nie jest już nicość. Oskar 1101.pl. Jest, bo czarny kolor to w zasadzie brak niczego. Gdy widzimy coś czarnego, to dlatego, bo nie otrzymaliśmy od tego obiektu żadnego światła. Wiemy, że ten obiekt istnieje tylko dlatego, bo widzimy na jego tle inne obiekty, które światło odbijają i mamy dzięki temu kontrast. Gdyby zabrać wszystkie kolorowe obiekty i pozostawić tylko ten czarny, to nie widzielibyśmy niczego, czyli wszystko byłoby dla nas czarne. Ale to nie odnosi się do nicości. Nicość to jest nic i też nie ma obserwatora, który tę nicość mógłby obserwować, więc tak naprawdę nie ma problemu. Piotr S. Mam pytanie, czy gdyby Układ Słoneczny w swojej wędrówce wokół centrum galaktyki natrafił na obłok pyłu międzygwiezdnego, to czy byłoby to jakoś odczuwalne i lub obserwowalne z Ziemi? Dla człowieka niestety nie, ponieważ to jest i tak bardzo rzadki ośrodek. To, co oglądamy jako mgławicę, to nie są takie gęste chmury, tak jak wlecimy na przykład w chmurę tutaj na niebie, lecąc samolotem. To jest cały czas bardzo, bardzo, bardzo rzadki ośrodek, próżnia właściwie. Tyle tylko, że z pewnej odległości widzimy no, po prostu składową tego całego gazu, który się tam znajduje. Oczywiście moglibyśmy wykryć większą ilość cząstek z pomocą różnych detektorów, ale no oczywiście z pomocą wzroku byśmy czegoś takiego nie zobaczyli. To nie byłoby tak, że przelatujemy przez mgławicę i nagle sru po prostu meteoryty spadają na ziemię, meteory rozświetlają nocne niebo. No tak to by nie wyglądało. Odczulibyśmy zwiększone też pewnie promieniowanie kosmiczne, odczulibyśmy większą ilość tychże właśnie cząstek tego ośrodka.
Ale musielibyśmy dla porównania spojrzeć gdzieś na jakiś fragment nieba, gdzie na przykład jest tego dużo mniej, co byłoby trudne, gdybyśmy znajdowali się wewnątrz takiej mgławicy, bo bylibyśmy po prostu takim ośrodkiem otoczeni z każdej strony. Tak to wygląda. Kącik spostrzegawczego. Przepraszam, wiem, że nie na temat, ale dopiero w trakcie tego materiału to zauważyłem. Czyżbyś miał niegdyś złamaną lewą rękę? Czy chcę, czy nie, widzę sporo detali. Prawdopodobnie to moja wkręta zapominająca o zwyczajnej ludzkiej asymetryczności. Ogólnie jest to jeden z ciekawszych w mojej opinii kanałów na YouTubie. Pozdrawiam i zamierzam aktywnie wspierać po powrocie do pracy w UK. Pan doktor? Kurde, skąd on to wiedział? A Braz też miał lewą złamaną. Obaj mieliśmy lewą złamaną. W ogóle jak ktoś chce w Astrofazie <laughs> pracować, to musi mieć złamaną lewą rękę. Jak nie miał, to też są sposoby. A serio, naprawdę. Znaczy nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na bliznę pooperacyjną, czy w jaki inny sposób. Nawet nie zauważyłem, że są gdzieś tam asymetryczne. Ta może być większa, bo częściej używam. Ale generalnie... No nie wiem, nie wiem. Powiem szczerze, że jesteś naprawdę spostrzegawczy. Może to jest twój talent, może powinieneś go wykorzystywać. Może ci się to w życiu przyda i tego ci serdecznie życzę. Kącik spostrzegawczego. Maciej Nowak. Czy czarna dziura o masie gwiazdowej może awansować do miana supermasywnej czarnej dziury na przykład poprzez wchłonięcie odpowiednio dużej ilości materii? Czy istnieje precedens takiej sytuacji? O ile to możliwe? Raczej czegoś takiego we wszechświecie nie spotykamy. Na pewno nie zaobserwowaliśmy póki co czarnej dziury, która mogłaby się zamienić w supermasywną czarną dziurę, po prostu zjadając rzeczy dookoła, ponieważ materia nie jest aż tak gęsto upakowana gdzieś tam w galaktykach, na ich rubieżach i tam, gdzie występują takie luźne masy gwiazdowej czarnej dziury. Poza tym trwałoby to naprawdę, naprawdę bardzo długo. Taki proces byłby na tyle długi, że no ciężko byłoby zauważyć tenże właśnie proces w trakcie. No szukamy takich czarnych dziur tej masy pośredniej, które mogłyby wskazywać na taki tor ewolucyjny, ale póki co dwie najbardziej prawdopodobne hipotezy powstawania supermasywnych czarnych dziur są takie, że albo powstawały z bardzo masywnych gwiazd, które były taką pierwszą generacją gwiazd, które pojawiły się po Wielkim Wybuchu. Były bardzo, bardzo masywne i one zapadały się właśnie do czarnych dziur. Druga hipoteza mówi o olbrzymich obłokach molekularnych powstałych przy zagęszczeniach właśnie materii we wczesnym wszechświecie, które też zapadając się tworzyły właśnie takie supermasywne czarne dziury. Więc raczej odpowiedź brzmi nie, ale może nas jeszcze wszechświat oczywiście zaskoczyć. Przedstawienia układu podwójnego czarnych dziur zdają się pomijać pewien aspekt. Jeśli obserwator znajduje się na linii przechodzącej przez dwie czarne dziury w układzie podwójnym, to grawitacja tej bardziej oddalonej powinna wpływać na kształt horyzontu zdarzeń tej bliższej. Horyzont powinien się powiększyć, ponieważ oddziaływanie grawitacyjne jest tam większe. Analogicznie między czarnymi dziurami horyzont zdarzeń, patrząc od środka układu, powinien być mniejszy, ponieważ oddziaływanie grawitacyjne jednej dziury pomaga wydostać się obiektom, które znajdują się bliżej tej drugiej. Horyzont wciąż istnieje dla obydwu, ale może jego kształt powinien być na przedstawieniach mniej okrągły?
Ale ja się z tobą w 100% zgadzam. To jest efekt tego, że po prostu najczęściej te animacje są proste, bardzo uproszczone i widać po prostu dwie wirujące dookoła siebie kule. Po pierwsze, czarna dziura raczej kulą, jeżeli obraca się wokół własnej osi, a takie znamy, nie jest, tylko jest spłaszczona delikatnie. A po drugie, horyzont zdarzeń nie jest skorupą ziemską na przykład, nie jest też gazową otoczką, nie jest obiektem rzeczywistym. Jest pewnym obszarem czasoprzestrzeni, z którego nie otrzymujemy żadnych informacji. I trzeba pamiętać, że osobliwość czarnej dziury w momencie, kiedy krąży dookoła drugiej czarnej dziury i wywoływane są te fale grawitacyjne, bardzo mocno zaburza kształt tej czasoprzestrzeni. Więc i kształt oczywiście horyzontu zdarzeń też ulega zmianie. Wydaje mi się, że w układzie podwójnym czarnych dziur na linii łączącej środki mas tych dziur znajduje się punkt, niekoniecznie na środku tej linii, to zależy od różnicy ich mas, w którym oddziaływanie grawitacyjne tych czarnych dziur znosi się i przybywający tam obserwator idealnie byłoby w sytuacji, gdy obserwator jest nieskończenie małym punktem, nigdy nie odczuje negatywnych skutków grawitacji. Pewnie tak, matematycznie pewnie byłoby to możliwe, tylko pamiętaj, że tam czasoprzestrzeń jest tak zaburzona i tak bardzo mocno wleczona i wywijana i skręcana i wyrzymana. Pamiętajcie, żeby nie prać kotów i ich nie wyrzymać. Natomiast podejrzewam, że utrzymanie się w takim punkcie byłoby skrajnie niemożliwe. Po prostu raczej jeżeli przez jakiś ułamek sekundy, to potem byłoby to już po prostu niemożliwe. Natomiast oczywiście w takim układzie mamy punkty libracyjne, punkty Lagrange'a, które oczywiście zmieniają się też bardzo mocno w miarę zbliżania się tych czarnych dziur do siebie i coraz większego zaburzania czasoprzestrzeni, ale faktycznie takie punkty też tutaj znajdziemy, ponieważ jest to układ oczywiście dwóch obiektów grawitacyjnych o różnych masach, które oddziałują grawitacyjnie na siebie, więc i takie punkty tam też znajdziemy. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pytania w dzisiejszym odcinku, a teraz przechodzimy już do tego, co lubicie chyba najbardziej, czyli astrosuchara. Propozycja dla astrosucharu. Co lubią jeść głodni kosmosu? Marsa. A ja tam zawsze wolałem Snickersa. A ty, panie Brazow, co wolałeś? Bounty. Widzicie? Także to nie jest do końca prawda. Słuchajcie, ja idę sobie teraz popić, tutaj mam kubeczek, także popiję tego suchara, a was serdecznie zapraszam już w tym momencie na kolejne odcinki Astrofonu, a widzimy się już wkrótce. A teraz mówię wam do zobaczenia i cześć i oczywiście, jak zwykle, tradycyjnie astrofaza dla głodnych kosmosu.